Ósmy Kongres Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. Piotr Topuliński, dzień dobry. Z nami jest Paweł Kaczmarczyk, Czepczyński Family Foundation. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o spojrzeniu na edukację finansową, na przedsiębiorczość w nieco szerszej skali. Wyjdziemy poza granice Polski i od tego zacznijmy. Unia Europejska i edukacja finansowa to jest jednolita wspólnota, czy tu również, jak w innych wskaźnikach gospodarczych, możemy wyróżnić różny stan świadomości albo wiedzy w różnych krajach 27?
Generalnie powiem, że jest w miarę podobnie, jednak aż tak dużo nas nie różni. Jednakże drobne różnice oczywiście są. One wynikają ze specyfiki kultur i poszczególnych krajów, ale również i z takich ram kształcenia, które występują w krajach. Jednakże Unia Europejska stara się faktycznie sprowadzać te kluczowe obszary rozwoju kompetencji w młodych ludzi, ale też i pracowników w Unii Europejskiej do mniej więcej wspólnych ram. I dlatego w listopadzie 2023 roku, czyli kilka miesięcy temu, została opublikowana, ogłoszona nowa rama dotycząca edukacji finansowej dzieci i młodzieży, która narzuca pewien wspólny mianownik, czyli wspólne pojęcia i wspólne obszary, które powinny wszystkim krajom członkowskim przyświecać w rozwoju edukacji finansowej w poszczególnych krajach członkowskich.
I co jest takim mianownikiem, który nas powinien połączyć zarówno tutaj, jak i w innych krajach Unii Europejskiej?
No te główne obszary, które są tutaj wymienione, to przede wszystkim próba, taka zachęta, żeby poszczególne kraje rozpoczynały tą edukację finansową coraz wcześniej. Do tej pory w bardzo wielu krajach było takie mniemanie, że ta edukacja to powinna być w szkołach średnich, wtedy się zaczynać. Jednakże coraz częściej właśnie ta nowa rama mówi o tym, że ta edukacja powinna się zaczynać jak najwcześniej i to mówią też osobistości, jak na przykład pani komisarz Mairead McGuinness bardzo często podkreśla, że rozpoczęcie edukacji finansowej powinno się zaczynać już w przedszkolu, a najpóźniej w szkole podstawowej.
Już wtedy mamy do czynienia z pieniędzmi.
Znaczy, po pierwsze tak, a po drugie dzieci już wtedy zadają pytania na ten temat. Każdy, kto ma dzieci w wieku 5-10 lat, to doskonale wie, że dzieci zadają pytania, a czemu ty, czy mamo, tato, chodzisz cały czas do pracy, czemu cię nie ma, dlaczego nie mogę kucyka mieć, albo czemu nie możemy non-stop na takich wakacjach.
Czy stać nas na to?
Tak, dokładnie. Albo często słyszy za drogie. Co to dla dziecka oznacza za drogie? No przecież idziesz do ściany, tak, wkładasz ten plastik, wypadają pieniądze, no non-stop tak robicie, wy kochani rodzice, no to co to znaczy za drogie?
Więc tą świadomość trzeba u dzieci kształtować od momentu, kiedy te pytania zadają, a to faktycznie się już zaczyna w wieku przedszkolnym i trzeba tą świadomość kształtować. Nie mówiąc też o tym, że my często nie wiemy, jak o tym rozmawiać. Jakby dziecko zadało pytanie rodzicowi, tato, mamo, a ile ty zarabiasz? No i w tym momencie każdy tak, co tu powiedzieć?
No w Polsce nie rozmawia się o pieniądzach, <laughs> przynajmniej między znajomymi, a co dopiero w rodzinie.
Tak, ale właśnie w wielu krajach jest podobnie. No, niektórzy pamiętają takie powiedzenia, tak? Dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach. Ale to jest jeden z obszarów, czyli zaczynamy wcześniej. Drugi z obszarów to jest oczywiście nowe metody płatności. Tutaj wchodzi cała kwestia elektronicznych, zbliżeniowych, kwestie kryptowalut, kwestie cyberbezpieczeństwa, ponieważ ten świat cyfrowy coraz bardziej wchodzi tutaj w nasze codzienne życie.
I często nie ma granic.
No, oczywiście, że tak. Przecież nawet chociażby nowe dyrektywy dotyczące anti-laundering, prawda? Czyli kwestie na przykład uregulowania, że transakcje powyżej pewnej kwoty nie powinny się już odbywać w gotówce, tylko powinny jednak być w formie elektronicznej przelewów, czyli w sposób jakiś namierzalny, możliwy do pewnej kontroli, tak? To wszystko to jest nasza codzienność i dzieci też powinniśmy już do tego przyzwyczajać, żeby były bardziej świadomymi obywatelami w przyszłości.
To już wiemy, co należy robić, to teraz może jak? Co robicie również jako fundacja w kwestii tej większej naszej świadomości?
No, tematów jest wiele, wyzwań jest bardzo dużo. Zaczynając od naszego podwórka, czyli od Polski, to przede wszystkim mamy w podstawie programowej już w edukacji i wczesnoszkolnej, i w tak zwanym jednorocznym przygotowaniu do szkoły podstawowej, do edukacji szkolnej, jest element dotyczący pieniądza, systemu monetarnego, banknotów. To wszystko jest wpisane. Problem polega na tym, że nauczyciele nie są kształceni, jak uczyć dzieci, jak rozmawiać z dziećmi o finansach, o przedsiębiorczości, później o ekonomii. Więc pierwsze narzędzie to jest, jak wspomóc nauczycieli. I tu często nawet wiedzy nie brakuje. Nauczyciele są naprawdę świetnie w Polsce, uważam, wykształceni. Za to brakuje im często narzędzi. Więc staramy się my jako fundacja na przykład wdrażać projekt ABC Ekonomii już od 5. roku życia, czyli w ostatnich dwóch grupach przedszkolnych i w klasach 1-3, tam gdzie właśnie w podstawie programowej miejsce jest.
I to są też otwarte głowy na nowe kwestie.
Tak. Dokładnie, to jest piękne połączenie. Dzieci zadają pytania, dzieci chcą wiedzieć, dzieci jeszcze dopiero kreują swoje postawy, więc to jest świetne.
Podstawy matematyki, to tego się uczymy.
Tak. I to łączymy oczywiście. Czyli jak rozmawiamy o cenach, rozmawiamy o reklamie, rozmawiamy o zawodach, rozmawiamy o środkach wymiany, o wolontariacie, bo to też się przecież wszystko łączy, prawda? O ekonomii społecznej, podatkach, to wszystko się łączy z matematyką. Tam jest wszędzie dodawanie, odejmowanie, wyliczanie, później procenty. Więc to jest potrzebne. Czyli zaczynamy od nauczycieli, żeby dać im narzędzia, Tam, gdzie jest potrzeba, oczywiście to też wiedza i tu nie chodzi o wiedzę o finansach, aczkolwiek czasami jest też potrzebna, ale na przykład jak rozmawiać właśnie z dziećmi na poszczególnych grupach wiekowych o finansach, jak to wprowadzać, jak łączyć właśnie z matematyką czy z naukami społecznymi. Idąc dalej, to mamy też pewne wyzwania, ponieważ właściwie co roku w Polsce pojawiają się regulacje, które troszeczkę na przykład ograniczają dostęp organizacjom pozarządowym, tak zwanym third partners, do szkół, do dzieci. Z drugiej strony nauczyciele szkoły mówią, potrzeba nam nowoczesnej edukacji, potrzeba nam praktycznej wiedzy.
I często wie to trzeci sektor.
Tak, dokładnie, więc to są takie wyzwania, w jaki sposób to wszystko połączyć. Tu też mamy my jako fundacja, jako Czepczyński Family Foundation, mamy pewien model, taki modus operandi, mianowicie staramy się przede wszystkim dawać zestawy, materiały, książki, karty pracy, zeszyty ćwiczeń do szkół, dawać wiedzę nauczycielom, mówić nauczycielom, jak z naszymi materiałami pracować i zostawiać to już w gestii nauczyciela i szkoły. W ten sposób my jako organizacja pozarządowa nie musimy iść do szkoły, nie musimy tych lekcji prowadzić, nie trzeba całych tych procedur przechodzić, zostawiamy edukację w szkole nauczycielom.
Ale jesteście obecni. To na koniec naszej rozmowy zapytajmy, gdzie znaleźć Was, gdzie szukać pomocy, kontaktu, gdybyśmy na przykład byli nauczycielami i chcieli zorganizować tematy związane również z tą Waszą działalnością edukacyjną.
Tak jak w całym cyfrowym świecie, <laughs> zapraszamy na stronę internetową cff.edu.pl.
W internecie.
Tam można się z nami skontaktować i dowiedzieć się więcej o naszych materiałach. Jesteśmy oczywiście dostępni też w mediach społecznościowych, gdzie można nawet fragmenty naszego programu zobaczyć, obejrzeć lekcję taką pokazową ze szkoły czy z przedszkola. Więc obecnie faktycznie wystarczy dostęp do internetu i można bez problemu się więcej dowiedzieć i z nami skontaktować.
I dobre chęci, ale w to nie wątpię, że osoby, które oglądają tę naszą rozmowę, chcą coś zmienić i ulepszyć w tym swoim edukacyjnym otoczeniu.
Zdecydowanie tak, dlatego że ludzie mają świadomość, że brak solidnej wiedzy o ekonomii i finansach po prostu utrudnia dorosłe życie. Wyniki badań Narodowego Banku Polskiego pokazują wprost. Większość respondentów mówi, że edukacja finansowa powinna pochodzić ze szkoły. Niestety większość też odpowiada, że czerpie tą wiedzę z własnych doświadczeń, czyli często z własnych błędów, potem z internetu, znajomych, przyjaciół. No szkoła jest dopiero na 6. miejscu w tych wynikach.
Na błędach się uczymy. Mam nadzieję, że nie będziemy ich popełniać albo będziemy popełniać ich mniej i nie będą bolesne.
Tak jest. Tego byśmy bardzo chcieli.
Paweł Kaczmarczyk, Czepczyński Family Foundation, dzięki za to spotkanie.
Dziękuję. Dziękuję.
Trwa 8. Kongres Edukacji Finansowej i Przedsiębiorczości. Zostańcie z nami, bo przed nami kolejne rozmowy, kolejni eksperci.